Cześć, z tej strony Dziki Preppers. Jeżeli nie czytałeś jeszcze moich książek, to masz niepowtarzalną okazję. Masz pod tym filmem linka, z którego od razu dostajesz dwadzieścia procent rabatu. Wiedzę, którą dostaniesz po przeczytaniu tej książki, zostanie ci do końca życia. Nie zwlekaj, promocja ograniczona do wykończenia zapasów.
Cześć kochani. Dzisiaj przyjechały nam kurki. Jak tam, Milenka?
W porządku, zakup udany.
Wytargowała dobrą cenę od gospodarza, nie od jakiejś fermy.
Wytargowany, tak. No, Janosik mówi, że dobra ze mnie handlara, także jest okej.
No.
To tylko z tobą na zakupy jeździć.
Nie, ja nie lubię jeździć na zakupy.
To tu kurą puszki przywiozłeś?
Nie, to przywiozłam wam, słuchajcie, nowości.
<laughs> O.
Zupy.
Rano już na firmie była, ogarnęła wszystko.
E, masz nóżki sobie? Mam.
O, kwaśnica na żeberkach z ziemniakami.
O. No to już wiem, co dzisiaj mam na obiad.
Grochóweczka wojskowa. A wczoraj jadłam, słuchajcie, żurek wiejski z ziemniakami, kiełbasą i powiem wam po prostu, że jest przepyszny. Naprawdę. No i tutaj jeszcze Norbertowi przywiozłam koloneczkę, żeby miał do pracy i tam takie.
Golonkę. No.
Także o.
Fajnie. No fajna taka puszeczka, no. Tak na raz.
Bardzo dobre, no. Fajne, fajne.
Dobra, jak tam nasze kurki? O, kogut. A kogut też jest?
Jest, jest, już ten, y, worek już rozwalił, tu taki chyży jest.
Kasia, Janosik w samochodzie mi tylko zawiązał na raz, jak dojechaliśmy tutaj.
Kury po głowie skakały.
Kury w bagażniku sobie sami razem chodziły i sobie patrzyły, nie?
Dobre.
Dobra, rozcinaj.
Wiesz, co ci powiem, Milenka?
Zaraz, tu przez szybkę.
Tak?
Nie widać będzie.
Że te dwie osoby tu, to chyba ci z nieba spadły.
Coś tam widać, ale
Tyle, co oni umią,
Dobrze, to pasują do mnie chociaż teraz.
co robią.
No.
Ja bym kopyta wyciągnęła.
Podporządkowali się do mnie. W końcu jacyś pracownici ludzie.
Nie, nie. Nie, oni mogą się, nie muszą podporządkować. Oni po prostu są normalni.
oni po prostu są normalni.
No tacy jak ja.
No.
No więc,
I tacy jak, taka jak ty.
Swój, swój swego znalazł.
no ja to wiesz, ja trochę leniwa, no ale ja mam lata. Jak ty, jaki on był niemiły, mówi, ty już masz swój wiek.
Chwileczkę. Muszę się tam...
Ty masz już swój. Takie pierdolone.
A dzień dobry!
A gdzie one są?
O, pięknie. O.
Ładny, no, proszę. Mhm.
Nowy domek, dziewczyny, nowy
Wodę ma... Wodę przyniosłam im już.
No, a tylko czekaj.
domek.
Nie mam jak powiesić.
Zaraz, zaraz ten powiesimy. No i teraz przy takim przewożeniu, nawet jak, jak się niosą, e, do miesiąca czasu nie będą się niosły, bo nim one teraz się przyzwyczają i tak
Stres jak, stres na pewno.
Czekaj, zobaczę, mogę?
dalej.
Proszę.
No ładny widzisz.
To akurat Łukasz zrobimy im wybieg ładny, nie?
Tak, tak, to na spokojnie
No,
No
mówię.
jakie.
powiem wam, że dla nich ten y, stres na pewno olbrzymi.
Tak, tak.
A to przy każdym transporcie tak jest.
Nie, to nawet powiem ci z kurnika jak do kurnika przenosisz. No mimo na swoje, na tym, to samo się dzieje.
Też?
Nie? Daj nóż, nóż Janosik.
No, jakie ładne.
No widać, ani nie, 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 nie uskubane, grzybiki ładne.
A jaka ładne kolory ma.
No.
To mi zdjęcia nie rób, ja nie kura.
Mhm.
Ta, Basia jest i kogucik.
A mi nie, on mi nie potrzebny.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, nie tak
O, jest tam.
Widzę już kogucika.
No.
powolutku.
Ty do...
I taki widać, że naprawdę rzeźki, no to czyli robotę będzie robił, no taki
Fajne.
Już komplet.
Łukasz, ale to trzeba będzie, to trzeba będzie powiesić, nie?
waleczny. Czekaj, zostaw, zostaw. To, no, to... No, no właśnie, wej, wyjdźcie mi stąd na chwilę.
To ma na,
No dobra, już.
No.
na drucie powiesi.
No przecież co, wszystko zaraz zawieszę, no tylko co mam na piątego się tam wpakować?
To się be... No nie da rady.
No. O, o, o.
Ten jaki kulturalny, zobacz. Uuu.
Aha, ha, ha.
Od razu widać, że ze wsi jesteś.
Nie.
Nie, on z miasta.
Tak, dlaczego?
Rzeszów.
Wszystko gotowe.
Ze stolicy.
O, jeszcze spokojne.
No.
Podkarpacia.
To by na filmie będzie teraz kulturalny.
O.
No i widzisz, tak jak mówiłem,
Ja też jadę.
Dobra, poproszę
zobacz, jeszcze dobrze
O to
Mateusza, by to
żeśmy e, kur nie puścili, już jest
jedzenie tu trzeba chyba, nie? Kasia?
No.
zasypione, a jak wisi, to ona tam nie będzie brudzić, nie?
To, to jedzenie tu.
O. No.
O.
Jedzenie tu gdzieś się da.
E, tam zaraz karmi, ale to mówię na spokojnie, one na, najpierw.
Bo jeden to jest owiec dla, owiec dla
Basia, ja nie wiem, ja się nie znam, ja tylko sprzątam.
No i statko już jest, nie?
O.
Gdzie?
Teraz już tylko będziemy czekać na jajca.
Pięknie. Pięknie.
O, Łukaszek zbija. O, scyzoryk.
Chciałabyś o co chodzi, ale projektu nie ma, w głowie jest, nie? Tu są,
Zobaczmy, co tutaj.
Taka muza.
tu są boki, nie? Będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć boków, cztery, te po...
To takie stojące to będzie.
No pewnie i tutaj.
Elegancko.
No.
Żeby pod spód sobie wchodziły, wiesz?
I tutaj chodzi o to, że tu będzie pierwsza klatka się zaczynała do jajek, nie? A tu sobie będą po prostu wchodzić, wiesz, do sprzątania i tak dalej. Nie tak jak tam mieliśmy, że przy samej ziemi stały, nie? No i tu będzie raz, dwa i u góry zrobimy takie siana tam im damy jakby przy te, jak będziemy zostawiać na młode, żeby kwoczyły, nie? To sobie niech na górze tam włażą i tak tam na po tych klatkach włażą, nie?
Kura sobie do kwoczenia wybierze sama miejsce.
No widzisz, to jest, o, to z tego czegoś zrobiliśmy coś takiego.
No, no fajnie, no bo to były stare regały.
Tak, tak, no to już szkoda było, no maszyny.
Mamy tutaj akurat grubościówkę, sprzęt, maszyny, wszystko, także
No, no. No i można...
tak jak to w osadzie prepersów, nic się nie marnuje.
No nie, no ładnie wychodzi, nie?
Po co ci aż ich tyle? Ja nie wiem, ja już się zgubiłam. Myślałam, że dwa ci tylko potrzebne.
Nie no, e, jeżeli cztery, cztery te mają być, miały być trzy, mają być cztery. No teraz policz ile ścian potrzeba, nie?
To ty ścia... Aha, dobra, już zajarzyłam.
No, no.
Ja od ściany do ściany tylko policzyłam.
No, no, no a poprzeczne? Muszą mieć prywatne, nie?
Dobra, Łukaszku, działaj. Działaj. Dziki prepersie.
Na dziko.
Na dziko.
Przepraszam.
Proszę, proszę. Co, Łukasz, robisz? O, przyszłem do Łukasza. Janosik idzie coś naprawiać dach. I Milenka zmierza.
Idę robotę odebrać do majstra. Jak tam majster?
Działam, działam, już boki zrobione. Stoją.
Elegancko.
O, piękne.
Teraz będę robił te... Teraz będą tutaj te, te, nie? Tak, tak, tak.
To jak? To położę. Jak my to będziemy robić? To na dole będziesz robił?
Nie, to są boki. Tak jak teraz stoi. Tak. Takie zrobimy.
No.
O, to tak będzie.
Tak.
Tak zrobimy, tak.
Tak i jeszcze raz, dwa, trzy, nie?
I co? I będą takie półeczki, tak?
Tak, tak. No takie, takie kwadraty, te kwadrat takie do noszenia jajek, nie?
I one będą wchodzić. To jakieś drabinki trzeba będzie im zrobić?
Nie, no kura se wskoczy mi chwilę. Spokojnie. A teraz robię te poprzeczki, nie?
Tak jest.
I wiesz co, tak myślałem, żeby te, te, te spody zbijać, jednak nie będziemy tego zbijać, tylko po prostu poukładam deski w razie kiedyś do czyszczenia, czy coś, to sobie wyciągnę tam ten spód, nie?
Żeby wyciągać, no.
Po co to skręcać całe? Bez sensu. Dlatego robię teraz te, te podstawy, nie?
Kurki muszą mieć elegancko, prawda?
No.
Przylecie, no.
To kochani, my zaczynamy od nowa budować osadę. Teraz jesteśmy wszyscy dzikimi prepersami. Zapraszamy Was do naszej grupy na Facebooku, gdzie dzielimy się różnymi, różną wiedzą, umiejętnościami i budujemy od nowa społeczność.
No i chcieliśmy ten, bo teraz bardzo ładny komentarz do szkoły ktoś wysłał. Dziękujemy za te ciepłe słowa. W końcu ktoś docenił to tak jak trzeba, a tak jak mówię, my tam się za wiele hejterami nie przejmujemy, ale czasami potrafią wkurzyć serce, nie?
Tak. Tak, także dziękujemy, że z nami jesteście.
No.
Dziękujemy za miłe ko- komentarze, które dostajemy od Was i na kanale YouTube, i na innych. Także bardzo fajnie motywuje nas to do działania. Także my działamy, kochani. Czekamy na dzikiego i ruszamy z pełną parą.
Tak jest.
Pozdrawiamy Was.
Trzymajcie się.